Póki co definicja nadreaktywności się nie zmieniła. Być może po tym I C S-ie w Tokio coś będziemy wiedzieli więcej, czy są jakieś tam nowe przesłanki, żeby tą definicję modyfikować. Póki co będziemy się posługiwali tą definicją, która istnieje i która pomimo swoich niedoskonałości jednak myślę, że większość pacjentek w jakiś sposób odnajduje te, te objawy, które Państwo od nich słyszycie w trakcie wizyty, czyli parcia naglące, którym najczęściej towarzyszy częstomocz, którym towarzyszy nokturia, z naglącym nietrzymaniem moczu lub bez tego naglącego nietrzymania moczu, oczywiście po wykluczeniu innych patologii w zakresie układu moczowego. I teraz od czasu do czasu w trakcie tej prezentacji będziemy się poruszali tymi wykładnikami zaprezentowanymi przez i, i rekomendacjami zaprezentowanymi przez Amerykańskie Towarzystwo Urologiczne, jak również przez S U F U. Dlaczego? Bo istnieje w tej chwili wiele takich przesłanek do tego, żeby popatrzeć kompleksowo na naszego pacjenta, nie tylko na ten pęcherz, ale również na to, co ten pacjent tak naprawdę w swoim życiu poza pęcherzem moczowym leczy. Dlaczego, proszę Państwa? Ponieważ szereg tych leków, które stosujemy w codziennej praktyce, on niestety niesie ze sobą też i działania niepożądane. Także tutaj szczególna ostrożność, jeżeli chodzi o leki aktywności antycholinergicznej, jest zalecana u osób starszych, gdzie możemy obserwować wzrost retencji moczu po mikcji. Możemy również obserwować kumulatywne zachowywanie się tych działań niepożądanych, jeżeli pacjent przyjmuje również inne leki o aktywności antycholinergicznej. Jakby tego było mało, że musimy się jeszcze tutaj mocować z tymi różnymi rodzajami działaniami niepożądanymi, skuteczność tych leków w grupie pacjentów starszych jest niestety słabsza niż u pacjentów młodszych. I teraz oprócz tego słabszego efektu terapeutycznego niestety obserwujemy te podwyższone ryzyko działań niepożądanych, również zaburzeń termoregulacyjnych u starszych pacjentów. Dlatego taka rekomendacja jest, żebyście Państwo, stosując leki antycholinergiczne, zaczynali od mniejszych dawek u starszych pacjentów i sukcesywnie w przypadku braku odpowiedzi na leczenie dopiero stopniowo je zwiększali. I bardzo ważna sprawa, żeby szczególną uwagę zachować u pacjentów, którzy mają demencję, ponieważ niestety leki aktywności antycholinergicznej mają to do siebie pomimo różnego stopnia swojej selektywności, że u części chorych mogą zaburzać te funkcje kognitywne. I teraz tak, Amerykańskie Towarzystwo Urologiczne położyło główny nacisk, proszę Państwa, na pacjentów z chorobą Parkinsona, zwróciła szczególną uwagę na pacjentów z chorobą Parkinsona i chorobą Alzheimera, z tego względu, że jak Państwo widzicie, przyjmują oni, ci pacjenci całą gamę leków właśnie o tej aktywności antycholinergicznej, które mogą kumulacyjnie dawać efekt działań, skumulowany efekt działań niepożądanych u pacjentów, którzy biorą leki z powodu pęcherza nadreaktywnego, również o aktywności antycholinergicznej.
Mało tego, jak Państwo popatrzycie na swoich pacjentów, bardzo często wielu z nich przyjmuje leki w terapii nadciśnienia tętniczego, które powodują, że pacjenci tracą potas, w związku z czym zaczynamy ten potas suplementować. I okazuje się, że leki antycholinergiczne, spowalniając pasaż w przewodzie pokarmowym, mogą powodować wzrost ryzyka kaliemii, hiperkaliemii, dlatego że po prostu tego potasu się więcej wchłonie niż u pacjentów, którzy leków zwalniających motorykę przewodu pokarmowego nie stosują. Na to tak, powiedzmy sobie szczerze, do tej pory chyba nie do końca zwracaliśmy uwagę. Stąd jest taka rekomendacja, że jeżeli mamy takich pacjentów, jeżeli podejrzewamy, że któryś z tych efektów może wystąpić, to jednak żeby sięgnąć po agonistę receptora beta trzy adrenergicznego w tej grupie chorych. Kolejna praca, nie jest ona absolutnie update'em, natomiast na chw-, pozwoliłem sobie ją tylko na chwilę przedstawić, bo później się jeszcze odniesiemy do niej. Zwróćcie Państwo uwagę, jak często pacjenci, jak szybko rezygnują z leczenia antycholinergicznego. Tak naprawdę, przepraszam, tak naprawdę gdybyśmy popatrzyli powyżej pół roku stosowania terapii, no to tak w zależności od leku, ale mniej więcej co drugi pacjent, który rozpoczął leczenia po, po roku, też w zależności od leku, między czterdzieści a dwadzieścia procent kontynuuje to, to, tą terapię. I teraz pozwoliłem sobie właśnie Państwu przedstawić taką nową publikację, która, jak Państwo widzicie, ukazała się całkiem niedawno. O tyle istotna, że pokazuje nam, jak pacjenci często przerywają leczenie antycholinergiczne. Praca profesora Chancellora, i zwróćcie Państwo uwagę, dotyczyła pacjentów w Kalifornii. Początkowo przeskrinowano blisko cztery tysiące pacjentów. Po przejrzeniu szczegółowym wszystkich kryteriów włączenia i wyłączenia zakwalifikowano do tego badania sześciuset dwudziestu pacjentów i podobnie jak w badaniach klinicznych z nadreaktywnością pęcherza, tam blisko osiemdziesiąt procent pacjentów w tym badaniu stanowiły kobiety, co dla nas jako dla ginekologów jest oczywiście bardzo istotne, bo możemy troszeczkę więcej na ten temat wiedzieć. I teraz, proszę Państwa, o, jakiś błąd. I to, co istotne w tym badaniu, jakie były te kryteria wyłączenia i włączenia. Do tych kryteriów wyłączających z tego badania były, była obecność objawów wysiłkowego nietrzymania moczu, istotnych zaburzeń statyki narządu płciowego, ponadto, ponadto też kryteria związane z, z obniżonym przepływem cewkowym w trakcie uroflowmetrii. I pacjenci deklarowali, jakiego rodzaju leki i jak długo stosowali i w jakim odsetku poszczególne terapie przerywali. Bez slajdu troszeczkę może będzie ciężko to Państwu przedstawić, niemniej jednak pozwolę sobie uruchomić wyobraźnię i Państwo w jakiś sposób taki opisowy tą sytuację pokazać. Mniej więcej odsetek dyskontynuacji leczenia po włączeniu leczenia antycholinergicznego sięgał kilkudziesięciu procent w każdej tej grupie, czyli pacjenci zaczynali z jednym lekiem, bardzo duży odsetek rezygnował, ponad trzydzieści procent, byli przełączani na drugi lek ze względu na brak poprawy i tutaj ponownie pacjenci przerywali terapię ze względu na wysoki odsetek niepowodzenia naszego sukcesu terapeutycznego, ale co tak naprawdę jest kluczowe w tym badaniu, może nam się uda pokazać, czy już możemy. To tak naprawdę pacjenci, którzy stosowali to leczenie, pacjenci z naglącym nietrzymaniem moczu, czyli z tą komponentą ucieczek moczu poprzedzonych parciem, okazywało się, poproszę następny slajd, jeżeli można. Zobaczcie Państwo, liczba epizodów nietrzymania moczu u pacjentów, którzy stosowali leczenie i u pacjentów, którzy przerywali leczenie. Niezależnie od tego, która terapia była, który lek antycholinergiczny był stosowany. Także tutaj troszeczkę stoi to w dużej sprzeczności z tymi wszystkimi danymi, które tam uzyskujemy w wyniku prób klinicznych. Dlatego spodziewam się, że ta praca na pewno w jakiś tam sposób będzie komentowana szerzej w najbliższym czasie. Praca całkiem nowa, zobaczymy. Poproszę następny, jeżeli można. I teraz tak, jeżeli, proszę Państwa, mamy tych pacjentów z nadreaktywnością pęcherza moczowego i wiemy, że na podstawie tych przesłanek, że włączanie kolejnego leku antycholinergicznego prawdopodobnie nie zmieni jakości życia tych naszych pacjentów i nie wyleczy nam naglącego nietrzymania moczu tych pacjentów, czy nie poprawi nam w satysfakcjonujący sposób życia tych pacjentów, no to możemy oczywiście sięgnąć po agonistę receptora beta trzy adrenergicznego, który ma zupełnie jak gdyby mechanizm działania w pęcherzu moczowym. Poproszę następny. I to badanie Państwo doskonale znacie, bo ono było też prezentowane i podczas kilku, i podczas kongresu uroginekologicznego, i podczas kongresu P T G. Także ja sobie tylko pozwolę odnieść się do tego, że zwróćcie Państwo uwagę, że ten agonista beta trzy wykazywał istotną poprawę w zakresie średniej liczby ucieczek moczu na dobę w, odnieś- w porównaniu z lekiem antycholinergicznym czy w porównaniu z placebo. Poproszę następny, zarówno w tej dawce dwudziestu pięciu, jak i pięćdziesięciu miligramów. I teraz powstaje pytanie, bo poruszamy się w tej tematyce pęcherza, poruszamy się, odnosimy też się też do innych schorzeń i troszeczkę podglądamy, co robią inni. Podglądamy na przykład kardiologów, którzy łączą leki. Więc powstał pomysł, czy nie można by było zrobić takiej tabletki dwa w jednym, prawda, dla tych naszych pacjentów z nadreaktywnością pęcherza. Więc poproszę następny slajd. Żeby połączyć jak gdyby ten mechanizm aktywno- leku antymuskarynowego z lekiem, który będzie pobudzał receptory beta trzy adrenergiczne, czyli jak gdyby zupełnie inne punkty uchwytu, a efekt addytywny tych leków. Poproszę następny.
I zostało przeprowadzone, proszę Państwa, badanie Symfonii, które też prawdopodobnie Państwu jest, Państwu jest doskonale znane, aczkolwiek ukazało się, wyniki tego badania zostały w European Urology całkiem niedawno opublikowane, gdzie, proszę Państwa, porównano placebo, solifenacynę w kilku dawkach, mirabegron w kilku dawkach z kombinacją solifenacyny i mirabegronu w kilku dawkach. Poproszę następny slajd. To sobie pozwolę przewinąć. Poproszę następny, bo czas troszeczkę nam goni. I zwróćcie Państwo uwagę, co zaobserwowano. No, zaobserwowano istotną poprawę w zakresie zwiększenia objętości mikcji u pacjentów, którzy stosowali taką kombinację w połączeniu do monoterapii, czyli pacjenci, którzy przyjmowali lek dwa w jednym, mieli większą, zwiększoną średnią objętość mikcji w porównaniu do pacjentów, którzy przyjmowali monoterapię, czyli albo samą solifenacynę, albo sam mirabegron. Także pewnie jest to światełko w tunelu dla tych pacjentów, szczególnie u których monoterapia z, z lekiem antycholinergicznym kompletnie nie przynosiła żadnego efektu klinicznego. Poproszę następny slajd. I po, podobnie, proszę Państwa, zaobserwowano również z, z, zmianę w zakresie średniej liczby mikcji na dobę i tutaj też ta kombinacja mirabegronu w różnych dawkach w połączeniu z solifenacyną wykazywała znaczną przewagę nad monoterapią. Poproszę następny. To, co jest istotne, nie zaobserwowano jakiegoś istotnego zwiększenia odsetka działań niepożądanych, ale zaraz się do tego jeszcze odniesiemy. Pozwolę sobie następny slajd pokazać. I właśnie tak jak pan profesor Baranowski mówił, no całkiem nowa praca, jeszcze, jeszcze gorąca, też z European Urology. Terapia pacjentów z nadreaktywnością pęcherza, którzy w tym okresie screeningowym i w tym okresie wstępnym otrzymywali leczenie tylko i wyłącznie lekiem antycholinergicznym i nie uzyskali poprawy w zakresie objawów nietrzymania moczu przy włączeniu tylko i wyłącznie leku antycholinergicznego. Czyli mówiąc wprost, pacjenci dostawali solifenacynę, jeżeli mieli poprawę taką, że wyeliminowała im całkowicie objawy nietrzymania moczu, nie przechodzili do dalszej części badania. Ci, którzy nie odpowiedzieli na monoterapię, przechodzili do dalszej części badania. Poproszę następny slajd. I teraz tak, w tej grupie, która przeszła do dalszej części badania, były różne kombinacje. Była solifenacyna w dawce pięciu miligramów z dwudziestoma pięcioma miligramami mirabegronu i była możliwość jak gdyby poproszenia o zwiększenie dawki na życzenie pacjenta. Oczywiście pacjent nie wiedział, jaką dawkę przyjmuje i jakiego leku. Kolejne ramię w tym badaniu to była sama solifenacyna w dawce pięciu miligramów i solifenacyna w dawce, w dawce dziesięciu miligramów. Badanie trwało dwanaście tygodni. Poproszę następny. I to, co jest kluczowe, proszę Państwa, w każdym z tych ramion było ponad siedemset pacjentów, czyli badanie ukończyło ponad dwa tysiące sto pacjentów w każdym z poszczególnych ramion. Poproszę następny slajd.
Zwróćcie Państwo uwagę, no i tutaj znowu jesteśmy ginekologami, mamy tą przewagę nad urologami, że pracujemy głównie z kobietami. W tych wszystkich badaniach pęcherzowych jednak większość pacjentów uczestniczących to są kobiety. Zwróćcie Państwo uwagę, tutaj ponad osiemdziesiąt trzy procent pacjentów w grupie mirabegron plus solifenacyna stanowiły kobiety, w grupie samej solifenacyny w dawce pięciu miligramów blisko osiemdziesiąt trzy procent i w dawce dziesięć miligramów blisko osiemdziesiąt cztery procent. Jeżeli chodzi o przedziały wiekowe, też zwróćcie Państwo uwagę, na co położono nacisk, bo to jest istotne. Położono nacisk na to, żeby przynajmniej ten odsetek pacjentów powyżej siedemdziesiątego piątego roku życia stanowił pięć procent. W każdym, w każdej z tych ramion ten warunek został spełniony. I również pacjenci powyżej sześćdziesiątego piątego roku życia stanowili ponad trzydzieści procent w każdej z tych poszczególnych grup. Teraz zwróćcie, poproszę jeszcze, wróćmy na chwilę wstecz, jeżeli można. Czy, czy to ja przerzuciłem? O, to okej. Zwróćcie Państwo uwagę na jeden parametr. Brak wcześniejszego leczenia antycholinergicznego mniej więcej u co trzeciej pacjentki. Jeden lek antycholinergiczny najczęściej, też ponad co trzecia terapia dwoma lekami, no, kilkanaście procent terapia powyżej dwóch leków, też u kilkunastu procent. I to, co powodowało, że pacjenci szukali tej pomocy u lekarza i sięgali i zwracali się z prośbą o uczestniczenie w badaniu klinicznym, to był tak naprawdę brak efektu tej terapii, która była wcześniej włączana. Blisko, gdybyśmy zaokrąglili, blisko dziewięćdziesiąt procent tak naprawdę pacjentów skarżyło się na brak efektu, plus jeszcze oczywiście te, te, war-, te wartości się nie sumują do stu procent, bo oczywiście u części pacjentów oprócz braku efektu były również działania niepożądane, ale ten główny parametr, który powodował, że pacjent szukał nowej możliwości leczenia, był właśnie brak efektu terapeutycznego. I teraz zwróćcie Państwo uwagę, jeżeli chodzi o zmianę średniej liczby epizodów nietrzymania na dobę w przebiegu terapii, zdecydowanie lepiej wypadała kombinacja tych dwóch leków, czyli mirabegron i solifenacyna, niż monoterapia. Również jeżeli chodzi o zmianę średniej liczby mikcji na dobę w przebiegu terapii. Taka sama obserwacja. Zestawienie łączne tych działań niepożądanych, ale sobie pozwoliłem dla Państwa wybrać te, które nas tam najbardziej mogą niepokoić. Nadciśnienie tętnicze w przypadku kombinacji jeden przecinek siedem procent pacjentów zaobserwowano wzrost ciśnienia tętniczego po tym le-, po, w przypadku stosowania terapii łączonej. Suchość w jamie ustnej na poziomie zbliżonym do, do solifenacyny w monoterapii w dawce pięciu miligramów. Solifenacyna w dawce dziesięć miligramów zdecydowanie częściej powodowała tą suchość. Jeżeli chodzi o zaparcia, odsetek porównywany w tych grupach, tachykardia również, czy też, czy też zaburzenia rytmu serca. Tutaj istotnych różnic nie było. I teraz dlaczego to jest dla nas takie istotne? Bo widzimy, że po prostu to, ta nasza terapia no, nie powoduje jakiegoś istotnego wzrostu ryzyka działań niepożądanych. Przy czym też pojawiło się takie ostrzeżenie producenta w odniesieniu do samego leku, do mirabegronu, że u pacjentów z ciężkim nadciśnieniem tętniczym, żeby jednak tej terapii nie rozpoczynać. Także u tych pacjentów taka terapia łączona prawdopodobnie też nie byłaby wskazana.
Podsumowując tą część prezentacji, jak najbardziej możemy się spodziewać, że w najbliższym czasie czeka nas jednak taka tendencja, że będziemy łączyć leki i jednym z takich najbliższych, w najbliższym czasie tego, co się może pojawić na rynku, to prawdopodobnie ta kombinacja, bo ma bardzo dobre, ma bardzo dobre wyniki badań klinicznych. No my możemy sobie taką kombinację też sami zrobić, prawda, wypisując pacjentowi dwie recepty. To, to, to nie stanowi jakiegoś wielkiego wyzwania, natomiast musimy pamiętać o tym, żeby pacjentowi powiedzieć. I teraz zgodnie z tymi rekomendacjami Amerykańskiego Towarzystwa Urologicznego i S U F u, jeżeli terapia tabletkowa, farmakologiczna nie działa, sięgamy po trzecią linię leczenia. No my w Polsce z tej trzeciej linii opcji terapeutycznych, a z drugiej linii opcji farmakologicznych mamy toksynę botulinową. Nie mam za dużo czasu, więc pozwolę sobie tylko Państwu pokazać takie badanie profesor Cardozo, czego pacjenci by oczekiwali, jeżeli terapia tabletkowa nie działa. I okazuje się, proszę Państwa, że najchętniej nasi pacjenci to by sięgali po P T N S. No my w Polsce mamy trochę gabinetów, niestety nie jest to refundowane. Równie chętnie sięgaliby po stymulację nerwów krzyżowych, a najrzadziej sięgaliby po, po botoks. Natomiast, natomiast no, z dostępnych metod o udowodnionej skuteczności takiej terapeutycznej to w Polsce ewentualnie P T N S nierefundowany, no i ta toksyna botulinowa. Jakie są główne kryteria włączenia terapii toksyną botulinową? To oczywiście póki co wiek pacjentów od osiemnastego roku życia wzwyż. Myślę, że ten punkt będzie dyskutowany, niedostateczne wyniki leczenia, minimum dwa leki antycholinergiczne przez okres co najmniej jednego, jednego miesiąca każdy. Dlaczego? No bo w świetle tych badań profesora Chancellora okazuje się, że tutaj włączanie kolejnych leków antycholinergicznych niekoniecznie przynosi pacjentom poprawę. Ewentualnie można by się zastanowić, czy temu pacjentowi nie, do, nie włączyć agonisty receptora beta trzy adrenergicznego albo kombinacji tych dwóch leków. Także tutaj już kończę. Nadreaktywność pęcherza moczowego, oczywiście nietolerancja leczenia antycholinergicznego. Jakie są kryteria nietolerancji leczenia antycholinergicznego? No przede wszystkim tutaj są wymieniane zaburzenia rytmu serca, u pacjentów starszych te zaburzenia kognitywne, oczywiście suchość w jamie ustnej, zaburzenia żołądkowo-jelitowe i zaburzenia widzenia. Tutaj też musimy pamiętać o tym, żeby szczególny, szczególną uwagę zwrócić na pacjentów z jaskrą. No i też świeża praca, to akurat z naszego ośrodka, w, którym, w której sprawdziliśmy, czy ta terapia toksyną botulinową poprawia jakość życia pacjentów z nokturią. Kryteria nokturii wybraliśmy takie bardziej rygorystyczne niż te, które mówią, że to jest przynajmniej jeden epizod oddawania w porze nocnej moczu. My zdecydowaliśmy się, że wybierzemy przynajmniej dwa i wykluczaliśmy pacjentów z nocną poliurią i tutaj również to kryterium epizodu przynajmniej jednego naglącego nietrzymania moczu na dobę też musiał być spełniony u tych pacjentów. Badanie ukończyło siedemdziesiąt sześć pacjentek, Nasze wyniki również są nieco, odbiegają od tych, które są w badaniach klinicznych. Redukcja liczby nietrzymań moczu, czy redukcja liczby e, czy częstości oddawania moczu nie jest tak spektakularna jak w próbach klinicznych. Niemniej jednak to, co nie było do tej pory badane, to o ile udało nam się zredukować liczbę nietrzymań moczu w porze nocnej i o ile udało nam się zredukować liczbę tych wizyt w toalecie wtedy, kiedy pacjentka spała i wtedy, kiedy wstając z łóżka w nocy po ciemku mogła sobie na przykład złamać nogę, prawda, bo była mocno zaspana. Więc tutaj wykazaliśmy dosyć istotną poprawę i, i zdecydowanie duża poprawa, jeżeli chodzi o zwiększenie objętości moczu podczas mikcji zarówno w porze dziennej, jak i w porze nocnej. Tutaj te różnice od siebie się nie różniły. To, co może być ciekawe, to jest update dwa tysiące piętnaście w tej chwili z Montrealu, ale praca jeszcze się nie ukazała, więc bazujemy na streszczeniu. To proszę Państwa, być może ten botoks nie będziemy podawać tak jak w tej chwili to robimy w dwudziestu iniekcjach, tylko w dwóch albo w trzech iniekcjach, tak jak tutaj zaproponowano, bo wykazano, że w zasadzie czy, czy rozpuścimy ten botoks w dziesięciu mililitrach i wykonamy dwadzieścia iniekcji po pół mililitra, czy rozpuścimy w dziesięciu mililitrach soli fizjologicznej i wykonamy trzy iniekcje. No, badacze, którzy prezentowali tę pracę, stwierdzili, że efekt terapeutyczny jest taki sam, więc być może będziemy w tą stronę zmierzać. I myślę, że w tym roku też czeka nas kilka prac dotyczących zastosowania liposomów, w których będą zawieszane różne cząstki aktywne wpływające na pęcherz moczowy. To są akurat prace dotyczące toksyny botulinowej, w której też wykazano, że taka wlewka botoksu zawieszonego w liposomach daje efekt terapeutyczny do tych naszych podań podczas cystoskopii z iniekcjami do wypieracza. Także tutaj no, z punktu widzenia komfortu pacjenta na pewno zdecydowanie łatwiej i dla lekarza prowadzącego, i dla pacjenta jest znieść taką wlewkę niż, niż wykonywanie cystoskopii. No, taką wlewkę też można by zrobić bez problemów w zwykłym gabinecie, bez jakiegokolwiek sprzętu specjalistycznego, więc być może to jest jakiś tam pomysł. To, co tam powiedzmy budzi jakieś moje zastrzeżenia, to w tych wszystkich publikacjach, o których mówimy, że leczymy nadreaktywność pęcherza, jest cały czas podnoszony temat, żeby unikać ostrzykiwania trójkąta za wyjątkiem tam dyssynergii zwieraczowo-wypieraczowej. No w przypadku wlewki to ja nie mam żadnego wpływu, bo podaję do pęcherza, prawda, i tak naprawdę zgodnie z prawami fizyki, gdy pacjent siedzi, to ten trójkąt będzie najbardziej narażony na wpływ, na, na te liposomy, które są nośnikiem tej toksyny botulinowej, więc, więc nie wiem, jak, jak to zostanie tam ostatecznie rozwiązane, ale póki co te próby są obiecujące. W przypadku braku skuteczności tych wszystkich metod, o których mówiliśmy, rekomendacje są takie, żeby ewentualnie rozważyć cystoplastykę, no to tam do, do, do przemyśleń. I teraz jeszcze korzystając z okazji z uprzejmości pana profesora Baranowskiego, który też będzie z panem docentem Tomaszewskim uczestniczył aktywnie w naszej konferencji w Lublinie, chciałbym państwa serdecznie ją zaprosić w maju, jeżeli państwo macie czas w tym terminie dziewiętnastego dwudziestego maja, serdecznie zapraszam. Dziękuję państwu za uwagę.